It's Britney, bitch.
Na początku chciałbym podziękować wszystkim, wszystkim tym, którzy modlili się za mnie, trzymali kciuki, wysyłali swoje dobre słowa, pisali komentarze czy wiadomości. To naprawdę potężne wsparcie, za które jestem bardzo wdzięczny. To znamię zostało wycięte w poniedziałek o 20, a ja już teraz czuję się naprawdę świetnie i w ogóle tego nie czuję, choć oczywiście na ten palec uważam. Przed zabiegiem lekarz rozmawiał ze mną, że być może naruszymy strukturę paznokcia w tym palcu, że ten palec już nie będzie tak ładnie, idealnie wyglądać, ale oczywiście no lepiej wyciąć to znamię niż mieć piękny palec, ale zejść z tego świata. Jednak okazało się, że mamy tutaj do czynienia z taką odwróconą górą lodową, czyli po wycięciu okazało się, że to znamię rozlało się tak naprawdę na skórze, ono nigdzie głębiej nie weszło, więc to był taki tak naprawdę mikrozabieg. Dla mnie i dla wszystkich ludzi, którzy życzą mi dobrze, to oczywiście fenomenalna wiadomość. No, dla tych, którzy mnie nie lubią i chcieli, żeby mnie na tym świecie już nie było mniej. Chodzi o to, że oddala się ode mnie najgorszy scenariusz, czyli taki, że jest to bardzo złośliwy nowotwór, który właściwie jest wszędzie, są wszędzie przerzuty i być może nie doczekam świąt Bożego Narodzenia. Więc faktycznie, no dalej jest to podejrzenie, że może być to czerniak, ale ten najgorszy scenariusz jakby odszedł ode mnie, więc ta cała para, ten cały smutek, stres też już ze mnie zeszło, więc jakby wracam do normy, do normalnego życia, funkcjonowania. A wszystkim tym, którzy już mają jakieś postawione diagnozy, którzy zmagają się z ciężkimi, trudnymi chorobami, życzę przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, a przede wszystkim takiej wewnętrznej siły, żebyście sami w siebie uwierzyli, żebyście uwierzyli w to, że warto żyć, bo warto, żebyście walczyli z tą chorobą i żebyście z nią wygrali.